W naszym kraju prawo często nie idzie w parze z rzeczywistością. Bagażniki rowerowe montowane na samochodowym haku są tego przykładem. Bo niby można kupić, ale nie można używać. Wybierających się na wakacje przestrzegamy przed używaniem tego typu urządzeń.
Niezwykle interesujący nas temat bagażników rowerowych montowanych na hak. Można kupić, ale nie można używać. Jak to wygląda w rzeczywistości?
To znaczy są bagażniki, z tego co się orientuję, takie, które ich usytuowanie na tylnej części pojazdu nie ogranicza widoczności tablicy rejestracyjnej i nie zasłania świateł tych, w których fabrycznie wyposażony jest pojazd. I o to chodzi. Natomiast gro haków, gro bagażników rowerowych, które są montowane na tylnej części pojazdu, nasadzane na hak holowniczy, one no, w sposób naturalny z jednej strony powodują zasłonięcie tablic rejestracyjnych, z drugiej zaś strony powodują zasłonięcie wyposażonych fabrycznie pojazd świateł pozycyjnych, świateł kierunkowskazów i świateł stopu. No, w związku z powyższym tego rodzaju zachowanie jest zachowaniem niedopuszczalnym.
Ponieważ w Polsce nie można sobie pozwolić na zrobienie duplikatu rejestracji, tak?
Tak. Polskie prawo zabrania robienia duplikatu prawa jazdy. Są przepisy, które jak gdyby zabezpieczają tylko i wyłącznie możliwość wykonania dwóch tablic rejestracyjnych homologowanych ze specjalnym znaczkiem, który określa homologację tablicy rejestracyjnej i ten znaczek jest tylko i wyłącznie identyfikowany z tablicą rejestracyjną przypasowaną do danego pojazdu.
Jak to wygląda podczas kontroli? Ile taki człowiek używający takiego bagażnika może, na jaki mandat może liczyć taki człowiek?
Znaczy, wydaje mi się, że może mandat to jest skrajne rozwiązanie, ale policjant ma pełne prawo zatrzymać dowód rejestracyjny i w ten sposób no, będziemy musieli, aby dalej kontynuować jazdę, ta przesłanka, która spowodowała zatrzymanie dowodu rejestracyjnego, musi ustać, czyli po prostu trzeba najzwyczajniej w świecie ten hak zdemontować i ten bagażnik zdemontować na pewno. Oczywiście wiadomo, że w związku z popełnieniem wykroczenia policjant może nałożyć mandat karny od 20 do 500 zł. To są tego rodzaju sankcje. Niemniej jednak my jako policjanci staramy się za wszelką cenę pouczyć i ewentualnie zwrócić uwagę na tego rodzaju sytuacje, aby tego rodzaju wykroczeń nie popełniać, no i starać się zapobiegać tego rodzaju sytuacji. Czyli wtedy, kiedy musimy założyć hak holowniczy, dyskredytując możliwość widzenia nas przez innych uczestników ruchu drogowego, czyli my dokonujemy manewru zmiany pasa ruchu, zmiany kierunku ruchu, czy też hamowania i okazuje się, że nie jesteśmy widoczni, bo nasze światła są zasłonięte.
Problem jest i próżno szukać, czy coś się zmieni w polskim prawie w tej kwestii.
Można kupić, ale podobno nie można ich używać. Proszę powiedzieć, jak to wygląda z Pana perspektywy.
Zgadza się. Jeżeli chodzi o warunki ustawodawcze w Polsce, ustawodawca nie przewidział dotychczas do robienia trzeciej dodatkowej tablicy rejestracyjnej. Ustawa jest już w Sejmie, jest już przez ustawodawcę podpisana, niemniej jednak w dalszym ciągu nie można jej w Wydziale Komunikacji zamówić.
Więc w związku z tym jest na tą chwilę, jeżeli chodzi o rzeczywiste prawne podejście do tego, jest rzeczywiście nielegalne. W związku z tym trzeba sobie radzić w inny sposób, tak by numer rejestracyjny był widoczny, a jednocześnie, żeby tablicy nie odczepiać od samochodu, bo to jest zakazane.
Czy takie prawo straszy klientów, czy oni jednak nie kupują tych właśnie bagażników, które zastawiają rejestrację, czy jednak kupują?
Z roku na rok bagażników rowerowych na hak sprzedaje się coraz więcej. W tym momencie w szczycie sezonu jest to kilkanaście sztuk dziennie w sprzedaży stacjonarnej oraz kilkanaście sztuk w sprzedaży wysyłkowej. Więc nie jest to problem dla osób korzystających z tych bagażników. Jest różnica, jeżeli chodzi o użytkowanie tych bagażników w Polsce, jak i w porównaniu do zachodniej Europy, gdzie taką dodatkową tablicę można sobie bez problemu zamówić. No w Polsce póki co trzeba sobie radzić na różne sposoby, ponieważ numer rejestracyjny musi być widoczny, a jednocześnie nie można go przekładać z samochodu na bagażnik.
To już tak bardziej z pana sprzedającej strony, jakie są rozpiętości cenowe, jeżeli ktoś by chciał zakupić taki bagażnik?
Bagażniki rowerowe na hak dzielą się na bagażniki tak zwane platformowe, gdzie rower stoi kołami stabilnie w podporach, oraz na bagażniki wieszakowe, gdzie rower wisi powieszony za ramę. Jeżeli rozmawiamy o aspektach prawnych, to do tego typu bagażników oczywiście trzeba dokupić dodatkowe oświetlenie. Natomiast tutaj bagażniki platformowe są już z pełnym oświetleniem. I rozpiętość cenowa jest spora, bo bagażnik na dwa rowery w najtańszej wersji takiej podstawowej, wieszanej, można kupić już za 150 zł. Natomiast górna granica w najlepszych bagażnikach na 4 rowery to jest 3300 zł. Także rozpiętość jest bardzo duża.